Teleobiektyw. Zaprasza Jarosław Gugała.
Witam słuchaczy Radia R D C i Teleobiektywu. Dzisiaj mamy niezwykłego gościa i aż żal, że tak mało czasu, że tylko mamy dwadzieścia pięć minut na rozmowę.
Ale to jest bardzo dużo czasu przecież na antenie.
To jest dużo czasu, tak, ale ja tak sobie myślę, o czym by tu gadać, to to jest po prostu tyle tych tematów, że może zostaniemy do Bożego Narodzenia. Co?
<laughs> Spróbujmy.
Michał Zabłocki. Mam w ręku właśnie jego nową książkę, A w Krakowie na Brackiej pada deszcz. Nieznane historie znanych piosenek. No cóż, piosenki Michała Zabłockiego, jego teksty, no wszyscy znamy, prawda? Są to wielkie hity, nie wiem, Grzegorza Turnaua na przykład jest taka piosenka Naprawdę nie dzieje się nic.
Tak. Jest taka piosenka i ona chyba leży u podstaw <laughs> wszystkiego, co się zdarzyło.
No właśnie, a y, Michał Zabłocki jest jeszcze o tyle ciekawym człowiekiem. Ja, ja zawsze unikam takich y, odniesień, powiedzmy, które są, które uważam za niewiele wnoszące, ale tutaj to, to, to jest y, wnoszące, dlatego że Michał Zabłocki jest synem e, Wojciecha Zabłockiego, tak?
Wojciecha Zabłockiego, tak?
Słynnego szermierza polskiego, architekta oraz cudownej Aliny Janowskiej, aktorki, która zresztą, przepraszam bardzo, która zresztą jest, jest, ja ją znam, twoją, twoją mamę znałem, dlatego że jak sam się trochę bawiłem, czy bawię w piosenkę literacką, to ona, ona chętnie przychodziła na nasze koncerty i zawsze nam dodawała sił, zawsze nas tak jakoś pozytywnie motywowała, mnie i Filipa Łobodzińskiego.
Potwierdzam. No ja też przychodziłem na wasze koncerty, o czym ty nie wiesz, ale nawet organizowałem kiedyś koncert wasz.
A no tak. A no widzisz. Więc, więc ja musiałem te, te rzeczy powiedzieć, bo po prostu, um, bo po prostu ty jesteś taką postacią wielowątkową, wielopostaciową, tak?
Mhm.
Twój ojciec jest legendą, twoja mama też, a i ty sam sobie w tym wszystkim radzisz. A jeszcze na dodatek masz taką cechę, którą ja w ludziach uwielbiam, że cię trudno mimo wszystko zaklasyfikować. No bo tak jesteś takim z Żoliborza, z Warszawy, a jednocześnie wpadłeś w Kraków. I zadajesz kłam temu tym wszystkim i temu wszystkiemu, co mówią, że to, że są rzeczy, których się nie da połączyć. To się doskonale da połączyć i mało tego, z tego połączenia wychodzą kolejne jakieś wartości. To może pogadajmy o tym, jak, jak to jest, jak to jest z tą warszawskością i, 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 i nie wiem, jak to powiedzieć, krakowskością.
Krakowskością. <laughs> Akurat to po, połączenie mi się wydaje, że jest takie nietrudne do, do opisania, ale rzeczywiście jest, to jest ciekawy temat, bo ja dosyć późno zrozumiałem, że nie ma sensu wchodzić w utarte ścieżki i realizować cudzych wyobrażeń na temat pewnych zawodów, praktyk, jak wygląda prawdziwy poeta, jak wygląda prawdziwy autor tekstów piosenek, co oni powinni robić, prawda? No już jak robią nie to, co trzeba, to znaczy, że oni nie są tymi, który, <laughs> którymi mają być. A tak naprawdę i równolegle, na czym polega prawdziwy sportowiec, prawdziwy szermierz, człowiek mieszkający w Krakowie, mieszkający w Warszawie? Dajemy się wpychać w takie schematy i nieświadomie je realizujemy potem i ograniczamy się. Także mnie nie przeszkadza to, że jestem pisarzem, poetą, szermierzem, prawda? A nawet wręcz przeciwnie, uważam, że stanowi to o pewnej oryginalności. No, no nie, niewiele jest innych takich osób, w związku z czym tak, także to, to, to są ten, na przykład też sam fakt, że zupełnie nie z mojej własnej inicjatywy, ale w, w wieku mocno dojrzałym z kolei zająłem się tym, czym ty się zajmowałeś, czy pan się zajmował, panie, panie drogi rozmówcy.
Takie, takich połączeń, tak, to prawda. Mówmy sobie na ty w takim razie.
Bardzo dobrze, dziękuję bardzo, bo myśmy...
Jestem ciutkę starszy, więc jeśli mogę zaproponować.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Skoro już bywaliśmy na swoich koncertach, to...
Ale to tylko ciutkę, <laughs> że zająłem się właśnie w działalnością sceniczną, można powiedzieć w wieku poważnym, bo też uważam, że trzeba przekraczać pewne takie utarte schematy. Jeżeli życie coś na mnie wymusza, to ja nie będę się bronił, tylko cieszył, że coś takiego może być moim udziałem nagle.
Tak, ja z muzyką to ja wszystko rozumiem, wydaje mi się to proste, bo jak człowiek ma w sobie muzykę, to jej niczym nie wygoni. Nawet jak zostanie potem, nie wiem, inżynierem bardzo jakimś ścisłym, to i tak będzie miał muzykę w sobie, będzie grał, będzie śpiewał, bo to po prostu jest jego wewnętrzna potrzeba i tego się nie da, tego się nie da zdusić.
Tak, ale ja nigdy nie śpiewałem. <laughs> Ja nigdy nie śpiewałem. Ja
Ale, ale, ale muzykowałeś, ale, ale, ale ta muzyka, ale ona, ona jest, ona jest obecna w całej, w całej twórczości.
też nie. Tak, ona, ona się okazała być obecna w całej twórczości w tym sensie, że ja odkryłem nagle, że ja pisząc teksty w zasadzie em, komponowałem, to znaczy w zasadzie miałem w głowie melodię, em, a przynajmniej takie rytmy, które umożliwiały mi e, no, zestrojenie tego wszystkiego takie, żeby to było i w stylistyce odpowiedniej i tak dalej. Ja oczywiście tego nie ujawniałem, nie, narzuca, nie narzucałem nikomu. Ale, ale teraz dotarło do mnie, że to dlatego może z, z, łatwo mi przyszło zrobić krok w kierunku takiej muzyki, powiedzmy, samodzielnej, że to gdzieś tam cały czas było, rzeczywiście.
No właśnie. Ym, Sport jest dziedziną no taką zupełnie inną już niż pisanie tekstów. Zaczęło się od sportu.
Zaczęło się od równolegle.
Tata e, wciągał.
Równolegle, bo ja zacząłem pisać bardzo wcześnie i też dosyć wcześnie zacząłem tę aktywność sportową.
Hmm?
Ja myślę, że, że wbrew pozorom, zwłaszcza szermierka i zwłaszcza szermierka na szable ma bardzo wiele wspólnego z, z wieloma aktywnościami życiowymi i jest w stanie wiele człowieka nauczyć, a, a w szczególności z pisaniem, bo to jest sztuka refleksu
Mhm.
i pewnej nieustępliwości. Ta nieustępliwość jest potrzebna każdemu sportowcowi po to, żeby do jakiegoś wyniku w ogóle dojść. I taki pojedynek z samym sobą, wbrew pozorom osobom piszącym jest też bardzo bliski, bo tak naprawdę pisarz ma tylko siebie do dyspozycji.
To jest szermierka, walczysz sam z sobą.
No tak, to jest też szermierka słowna z jednej strony, a z drugiej strony taka przeciwko samemu sobie, czy też no, poszukiwanie takich okoliczności, w których, w, w których w ogóle będzie możliwe wypuszczenie z siebie jakiejś treści i no właśnie zmuszanie też siebie w pewnym sensie do, czy generowanie takich okoliczności w sposób systematyczny, tak jak z treningiem.
Tylko mhm.
No.
Tak sobie wyobrażam, że szermierka to jest najpierw polega na tym, że człowiek musi wypracować w sobie serię takich, nie wiem, powtarzalnych odruchów i musi się w, w nich starać, a potem, żeby zwyciężać, żeby być dobrym, to trzeba te schematy wszystkie burzyć i być oryginalnym, być innym. A twórczość, ona od samego początku wymaga bycia tego, to, to, tym innym.
Dokładnie. I, I tak i nie. <clears throat> Brak opanowania pewnych podstaw kończy się często tragicznie i śmiesznie. Po pierwsze, jeżeli nie jesteśmy świadomi tego, co zostało stworzone, no to jak możemy mówić o oryginalności, prawda? Będzie nam się wydawało, że jesteśmy oryginalni, budując tylko i wyłącznie na naszej świadomości takich rzeczy potocznych. W związku z czym już nawet uzbrojenie się z pewną wiedzę już jest pewną, pewnym takim startowym sine qua non, prawda? Bez tego nie ruszymy. Druga sprawa to jest jednak pewne, pewna sprawność warsztatowa, zwłaszcza w dziedzinie piosenki, gdzie mamy do czynienia z pewnymi wymogami no bardzo różnego typu. Stylistycznymi, wymogami medialnymi, wymogami poszczególnych artystów i tak dalej, i tak dalej.
<clears throat> Język polski jest bardzo trudny do śpiewania poza tym i to też to brzmieniowo to jest dużo łatwiej się pisze pewnie po rosyjsku czy po francusku, gdzie jest dużo samogłosek, a dużo trudniej w takim języku jak język polski, gdzie dominują szeleszczące spółgłoski, których się nie da śpiewać.
Też. Też.
<laughs> I one, także to, to warto też na to zwrócić uwagę.
No właśnie.
By, by, byłeś na, ja też coś o tym wiem, tak.
Coś o tym wiesz, tak.
A byłeś, byłeś tego e, e, od razu świadom e, To jest ta wrażliwość na, na polszczyznę, na jej zalety, ona się, ona się rodzi wraz z używaniem tego, tego języka, prawda? Z pisaniem językiem artystycznym.
Tak, ale ja nie, nie brałem tego pod uwagę, pisząc takie na przykład wczesne wiersze, które stały się potem piosenkami takimi jak Naprawdę nie dzieje się nic, czy Zaklinanie czarowanie, czy, czy Cichosza. Raczej to mi brzmiało w uchu, niż myślałem, że to będzie śpiewane. Nie brałem pod uwagę śpiewania czegoś takiego. Ale ponieważ mi to właśnie te słowa mi brzmiały i ta, ta konfiguracja z, z półgłosek i samogłosek, więc ufałem sobie, że to jest dobrze. I potem już kompozytorzy, którzy się za to brali, też uznawali, że to się rymuje z jakimś ich poczuciem estetyki. No i tak to powstawało. Natomiast teraz muszę powiedzieć, że patrzę na to z innego punktu widzenia, bo jeżeli no na przykład wczoraj na przykład właśnie nagrywałem, nagrywałem taką zupełnie nową piosenkę, co do której zachciało mi się dopisać pewną część tekstu takiego w zasadzie mówionego, ale bardzo szybko mówionego.
Mhm.
I nagle okazało się, że nie wziąłem pod uwagę wielu elementów, które są potrzebne do tego, żeby w ogóle to wymówić. Więc na takim etapie nawet już doświadczenia zawodowego trafiają mi się takie zaskoczenia. Musiałem pozmieniać wiele rzeczy, żeby przy takim strzelaniu jak z karabinu zupełnie, tymi słowami, no wszystko tam się zgadzało. Więc to uczymy się cały czas, no.
To prawda. A, na, a w Krakowie na Brackiej pada deszcz. Ten Kraków, czy Warszawa, czy jedno bez drugiego żyć nie może?
No właśnie dzisiaj za nią dróż, która tutaj mnie przywiozła, rozmawialiśmy o tym i tak się żaliłem jej, że w zasadzie ta Warszawa już taka trochę nie moja w tym sensie, że czuję się tutaj jak u siebie, bo tu się wychowałem, ale z drugiej strony no już tak dawno yy, mieszkam w Krakowie i, i, i to miasto się zmienia, bardzo ładnie się zmienia. Yy, szkoda mi tego z jednej strony, a z drugiej strony no wiem, że, że yy, powinienem się cieszyć z tego, co mam, a to, co mam, to są jednak własne ścieżki. I ta nostalgia za ścieżkami, które były własne, ale doprowadziły mnie zupełnie gdzie indziej, no jest nam zawsze właściwa, no ale to mm, no trudno. Nie można być wszędzie naraz. Bardzo lubię Warszawę. Chyba coraz bardziej lubię Warszawę. Ale wyjeżdżając stąd miałem poczucie, że, że, że muszę wyjechać. Ja wyjeżdżałem stąd troszeczkę w ucieczce przed taką, przed samym sobą z innego wcielenia.
Mhm.
Kilka razy robiłem w życiu tego typu ruchy. Ja po studiach reżyserskich pracowałem w reklamie. dziesięć lat pracowałem w reklamie i byłem reżyserem filmów reklamowych i, i to było, to, to, to bardzo mi się Warszawa z tym związała i musiałem z tym zerwać tak, powiedziałbym, do gruntu, żeby
Przeszkadzało ci to w twórczości?
no w ogóle uniemożliwiało. To znaczy już generalnie było coś takiego, że coś się złego działo z moją głową, bo, bo ta dyspozycyjność przede wszystkim w, i stopień zgodności z, z wymogami zewnętrznymi, do których trzeba tworzyć, no, no jest całkowicie w sprzeczności z twórczością. Także no, musiałem wybrać, no albo jedno, albo drugie.
Hmm. To jest ciekawe bardzo, co mówisz. E, rzeczywiście. E, mnóstwo wierszy wydałeś. Piszesz wiersze i o, o dziwo i wydajesz tomiki. Ja na przykład w zasadzie od dziecka piszę wiersze i opublikowałem chyba jeden.
Mhm.
W ogóle tego nie robię, żeby się tym dzielić, tylko gdzieś tam po prostu sobie gromadzę. Mam takie, nad którymi pracuję od wielu, wielu lat i ciągle je zmieniam, a zachowując ten, ten, ten początek, bo wytwarza takie coś, coś bardzo ciekawego, że, że ten początek i ten koniec, w jakim stopniu one są różne, jakimi drogami się tam dalej idzie.
No to czekamy na ciebie, Stowarzyszenie Pisarzy Polskich, oddział w Krakowie.
A, a, a dzisiaj, a dzisiaj, a dzisiaj, no jak znajdę chwilę jakąś tutaj zaraz między radiem a telewizją, a czymś tymi wszystkimi moimi rzeczami, które mi to uniemożliwiają, to może coś takiego zrobię.
<laughs> Tak.
Tak ostatnio sobie nawet myślałem o tym, że, że fajnie by było pozbierać te, te różne rzeczy i to, i to pokazać. I ja się nauczyłem, że ja jestem doktrynerem, tak w głowie. I uznaję, że wiersz musi być pod każdym względem doskonały. Na przykład, oczywiście może być cudownym tekstem jako tekst wolny, ale jednak jak ma być wierszem, to powinien być pięknym sonetem albo jakąś inną skomplikowaną, e, e, skomplikowaną strofą, bo ten fakt narzucenia sobie takiego, takiego ograniczenia, takiej, takiej jakby zbroi, e, która nie, nie, nie wszystko zmieści, jest również, jest również częścią piękna danego wiersza. Jak ty do tego podchodzisz? Czy zrzuciłeś to wszystko z siebie, czy, czy też myślisz tak jak ja, że, że wiersz, żeby był cudowny naprawdę, to powinien być i piękny tekstowo, a jednocześnie cudowny formalnie, zachwycający jako, jako majstersztyk, jako wyszlifowany diament.
Ja strukturalistą jesteś, no więc ja, ja, ja też w zasadzie, to znaczy ym, zmieniam. Zmieniam, ale jednak staram się ym, wracać do struktur. Ym, I jest taka inicjatywa Wiersze na murach, którą powołałem w dwa tysiące drugim roku, wyświetlając wiersze na murze w, w Krakowie i w Warszawie, a teraz to przetrwało w Krakowie i codziennie od dwudziestu już trzech lat wyświetlane są tam nowe wiersze, codziennie nowy wiersz. Piszą te wiersze osoby z całej Polski i z zagranicy. I tam ja narzuciłem po, po kilku latach swoich własnych prób w tym względzie taką strukturalną, właśnie takie strukturalne ograniczenie. Maksymalnie pięć wersów, maksymalnie trzydzieści znaków w linii.
Nie wymusza to rymów, nie wymusza to mm, długości wersu aż tak bardzo, no ogranicza go, ale jest dużym ograniczeniem i muszę powiedzieć, że wiele osób się w tym odnajduje. Więc jeszcze Polska nie zginęła. Poczucie estetyki, inaczej, ograniczenia w, w procesie twórczym nie dla wszystkich są ograniczeniem wolności. Wręcz przeciwnie, prowadzą do większej wolności i, i właśnie do tworzenia większego piękna. Cieszę się z tego, że tak dużo ludzi przysyła wiersze, choć dla mnie coraz większy obowiązek czytania tego i wybierania. Ale tak samo jest i z moją twórczością, gdzie wymyślałem różnego typu właśnie ograniczenia i scenariusze, w których musiałem się odnaleźć, żeby napisać kolejną postać wiersza. Sam się stawiałem po prostu w sytuacjach takich trudnych czasami, które mnie przymuszały do pisania nietypowego. I, i zdecydowanie wiem, o czym mówi. Zresztą piosenka też jest formą, którą trzeba zrealizować, prawda?
Piosenka ma tę zbroję, absolutnie. Ona, ona, nie, ona nie, nie, nie może się rozleść jakoś nie wiadomo gdzie, w którą stronę, bo musi się zgadzać.
Dokładnie.
Akcenty się muszą zgadzać, to musi się zgadzać fraza i tak dalej. Więc to wszystko rzeczywiście jest, jest, takie, jest takie istotne. Twój ulubiony poeta, masz takiego? Jakbyś, jakbyś wszystkich, jakbyś dostał takie zadanie, że słuchaj, idzie taka sytuacja, Armagedon jakiś, wszyscy mają zginąć i jednego zachować.
Mój ulubiony poeta. Mhm. I że jednak kogoś zachować, tak? Kogoś... Ja nie wiem, chyba, chyba bym jednak wskazał na Białoszewskiego, bo wielu miałem ulubionych poetów w trakcie życia, ale Białoszewski pozostawił chyba najwięcej we mnie z takiego mm, poszukiwania językowego przede wszystkim i takiego utopienia w brzmieniach, nawet poniżej poziomu słowa, czyli gdzieś na poziomie zgłosek pojedynczych, czy one znaczą, co one znaczą, takich nawet wręcz pomruków, które z siebie wydajemy, a które wbrew pozorom w wierszu się zawierają.
Kogo byś zachował? Mhm. To prawda i to takie niesamowite spojrzenie, zupełnie inne, oryginalne, jedyne w swoim rodzaju na różne proste, nie wiem, przedmioty, wydarzenia, krotochwile, chwile i tak dalej.
Tak, tak.
To wszystko, to wszystko jest niesamowite. I on też bardzo warszawski jest jednak.
Bardzo warszawski, tak, no właśnie.
No właśnie. Ja z kolei, jeśli mogę tutaj, to Stanisław Grochowiak dla mnie jest absolutnym takim no, fenomenem.
Widzisz, teraz tak sobie myślę, kurczę, gadamy o takich pasjonujących rzeczach.
No to
Mówiłem, że będzie za mało czasu, a zaraz trzeba będzie kończyć. A powiedz mi, czy my mamy, czy my mamy mieć złudzenia, że ludzie będą pisać wiersze, czytać wiersze, że będą dyskutować na temat Grochowiaka, na temat e, Białoszewskiego, Miłosza i tak dalej, i tak dalej. Czy będzie, czy będzie Cichosza?
wszystko zależy od nas.
Co trzeba zrobić, żeby nie tylko dwóch już, że tak powiem, panów w pewnym wieku sobie rozmawiało o poezji, tylko na przykład, żeby dzieciaki, które teraz są, nie wiem, w liceum, bo myśmy pewnie wtedy już zaczęli się tą interesować poezją i tak dalej, żeby, żeby wtedy się to, żeby było dużo ludzi, którzy będą chcieli czegoś takiego.
Tak.
Jak ich uwrażliwić, jak im to pokazać, że to jest niesamowita wartość.
To jest bardzo skomplikowane, ale mi się wydaje, że gdzieś piosenka, pewne typy, pewne gatunki piosenki na pewno są takim naprowadzaczem. Różnego typu inicjatywy, różnego typu piosenkarzy mają w sobie elementy poetyckie albo ku nim prowadzą, więc to jest za- zawsze trzeba patrzeć i nasłuchiwać w tym kierunku. One się zdarzają. I generalnie nie lekceważyłbym trans, transmisji tego przez starsze pokolenia ku młodszemu, bo jednak młodsze pokolenia przez osmozę jakoś przejmują pewne, pewne, pewne sprawy i nawet może nie są to ich wybory, ale gdzieś słyszą. I nagle się okazuje, że w pewnych okolicznościach ży- życiowych coś im tam zaczyna stukać, więc wiele zależy od nas. Sam fakt, że tu mnie zaprosiłeś, że rozmawiamy o tym na antenie, to już jest coś, a i, i takie sytuacje należy generować wbrew wszystkim okolicznościom, które może do tego nie zachęcają. Na przykład no, ja mam swoją fundację Poemat, która działa na, też na niwie, że tak powiem, promocji literatury i od, od już wielu lat prowadzę dyskusyjne kluby czytelnicze w różnych małych księgarniach Krakowa, gdzie każda księgarnia ma inny gatunek, zajmuje się innym gatunkiem, innego specjalistę, który prowadzi spotkania i tam przychodzą naprawdę pokaźne grupy ludzi.
Cudowne.
Jest też, jest też taki dyskusyjny klub poetycki. Więc tutaj i w internecie dużo się dzieje w sprawie poezji.
Wiesz, to <clears throat> specyfika również to jest chyba Krakowa właśnie, wiesz, i mój, miałem kolegę, mam, <laughs> on był dyrektorem Instytutu Cervantesa, jest, jest Hiszpanem, Abel, Abel Murcia w Krakowie, Instytut Cervantesa również, znasz Abla.
Mhm. Znam Abela, znam Abla, tak.
I wiesz, co mi Abel kiedyś powiedział, jak w tym Krakowie pomieszkał trochę, bo on tutaj też głównie w Warszawie się kręcił, a ja go znam jeszcze z czasów studiów, on mi powiedział, słuchaj, Kraków jest jedynym śródziemnomorskim miastem w Polsce.
Mhm. Coś w tym jest.
I, I to, o czym mówisz, to tak właśnie chyba jest, że my gdzieś tam jeździmy, zachwycamy się, nie wiem, Barceloną, włoskimi miastami pięknymi, a mamy Kraków, który jest, no dokładnie to jest to, to jest, to jest ten nastrój, ta, ta kultura i tak dalej. To głupio brzmi oczywiście w mazowieckim radiu, no ale jakoś zniesiemy to chyba. <laughs>
Zniesiemy. No Warszawa ma też tutaj du- dużo śródziemnomorskości w, w centrum. Cały przecież Nowy Świat, Stare Miasto i e, to, to są w zasadzie projektowane przez włoskich architektów, więc to jest.
No tak, no tak.
Tylko no pytanie, czy, czy my to, czy tej infrastruktury używamy w celach kulturalnych, prawda? Bo w, w Krakowie też jest trochę tak, że jest spychana ta kultura głównie przez turystykę, ale, ale walka jest podejmowana, no i trwa.
No tak. Zajmując się poezją śpiewaną, tam śpiewając piosenki i tak dalej, tłumacząc, chcę powiedzieć, że były dwa, dwa ośrodki. Zawsze najwięcej koncertów mieliśmy w Warszawie i właśnie w Krakowie. A teraz się to zmieniło. A teraz wszystko się, kurczę, komercjalizuje jakoś dziwnie. I taka, no ja, ja to definiuję to, co sam robię, ponieważ zajmuję się innymi rzeczami, ale przy okazji mam jakąś swoją wrażliwość i i robię jakieś takie amatorskie w tym sensie, że nie, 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 to nie, moim celem nie jest zarabianie pieniędzy, e, rzeczy związane właśnie z, z literaturą, z poezją, z, z, z piosenką literacką i tak dalej. I um, na to wszystko w tej chwili jest coraz mniej miejsca, bo sale, w których możesz zagrać koncert z piosenką literacką, e, taką niszową bardziej, takich sal jest coraz mniej, bo wszystkie się komercjalizują, żądają wysokich opłat i tak dalej. I to samo z siebie, to kiedyś były kluby studenckie, dzisiaj kluby studenckie to są dyskoteki głównie. To takie, no, nie, nie sprzyja rzeczywistość temu właśnie.
A ja chcę przypomnieć, tak, ale to zawsze tak było i chcę przy, przy, przywołać taki epizod, którego być może nie pamiętasz. Ja w, w roku osiemdziesiątym chyba szóstym miałem taki epizod, że po studiach polonistycznych, które skończyłem w Warszawie na Uniwersytecie Warszawskim, byłem zastępcą kierownika Domu Kultury Dom Rodzinny na, na Mokotowie. I tam zorganizowałem koncert zespołu reprezentacyjnego między innymi, bo tam Antonina Krzysztof, Piwnica pod Baranami ściągałem do, do, do Warszawy i tak dalej. Tak. I teraz z czym ja tam z kolei walczyłem? Z weselami. I to, był, <laughs> to było tamte P R L-owskie wcielenie tej komercjalizacji, która spychała twórczość na boczne tory. No bo wesele było ważniejsze, można było więcej zarobić.
No, no to tak, tak, taka jest rzeczywistość po prostu. No, trzeba walczyć.
No tak, tak, trzeba. Bo nie, nie wolno tego, nie wolno też tego, tego odpuścić. Michał Zabłocki, mówiłem, że będzie za mało czasu. No, jeszcze tyle rzeczy chciałem, ale jeszcze o tej książce twojej dwa słowa. Mam przy, przed sobą książkę, tutaj w internecie może będzie widać, tak wygląda okładka, a w Krakowie na Brackiej pada deszcz. Nieznane historie znanych piosenek. E, piękne teksty, dużo tekstów Michała, ale jednocześnie sporo historii, historyjek dopisanych do tego wszystkiego i jeśli ktoś się pragnie zanurzyć w coś, co nie jest w ogóle komercyjną szmirą, tylko takim pięknem, bezwarunkowym, to, to warto, warto po to sięgnąć. Okazuje się, że taki świat jeszcze istnieje i ma się dobrze. Bo Michał Zabłocki siedzi naprzeciwko mnie, uśmiecha się, a jak się, a jak się nawet nie uśmiecha, to ma taką, taki błądzący uśmiech.
Jeszcze żyję.
Czyli jest człowiekiem spełnionym, szczęśliwym. Nie bójcie się poezji, kochani słuchacze Radia R D C. Dziękuję ci za, za przyjście do naszego programu i za tę rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie i za, za sympatyczne pytania.
No to tak, sympatyczne. Mógłbym jakoś, nie wiem, spiąć się i zadać jakieś niesympatyczne.
No tak, bo przecież są dziennikarze zajmujący się polityką głównie, którzy, którzy zawsze, zawsze coś wynajdują.
By się do czegoś doczepił. No tak, coś, co, co można wynaleźć na kogoś takiego jak ty?
Tak. Wynaleźć, wynaleźć. No wiele rzeczy można by było. Gdzieś tam no, książka pełna wspomnień, pełna, no właśnie, bo to są kulisy powstawania piosenek. W zasadzie trzeba by było dopisać co najmniej drugi tom, który byłby bardziej szczegółowy, który dotyczyłby konkretnie piosenka po piosence, bo każda piosenka to jednak jest jakaś historia. Tutaj nie było aż tak dużo miejsca, w związku z czym musiałem to ograniczyć do pewnych takich, można powiedzieć, etapów twórczości z pewnymi ilustracjami. Także wiele rzeczy przegapiłem, wiele rzeczy przede mną, ale jeżeli już decyduję się na to, żeby opisywać takie kulisy, no to z pewnością znajdują się tam też takie rzeczy, które Państwa zainteresują, chociażby dlatego, że są po prostu nie do końca wiadome. Więc też i dziennikarz taki dociekliwy, który chciałby wbić szpilę, to na pewno by mógł.
No dobra, to nie wiem, ja tam nie znalazłem niczego takiego, w co tutaj można w szpilę wbijać.
No, <laughs> no masz taki umysł nastrojony pozytywnie po prostu.
Dużo, dużo, dużo pięknych, pięknych, pięknych tekstów, pięknych historii. Dziękuję ci bardzo. Michał Zabłocki był dzisiaj gościem Teleobiektywu.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.